Dobra, to co ja tutaj mam? A to jest to. To jest to. A tutaj to jest wynagrodzenie wypłacone w krypto. Jeśli zastanawiacie się, czy można wypłacić wynagrodzenie w krypto, to wygląda to następująco. Jak umawiasz się z kimś na umowę zlecenie, czy to z działalnością gospodarczą, mając działalność gospodarczą, czy bez działalności gospodarczej, możesz jak najbardziej dostać swoją zapłatę w krypto. Na umowę o dzieło również możesz dostać zapłatę w krypto. Jeśli chodzi natomiast o umowę o pracę, to jest ustawa o minimalnym wynagrodzeniu za pracę i ustawa mówi, że tylko minimalne wynagrodzenie musi być wypłacane w środkach pieniężnych. Wszystko, co jest ponad, może być wypłacone w naturze. To nie znaczy oczywiście, że nie trzeba odprowadzić składek na ubezpieczenia społeczne, jeśli jesteś na umowę o pracę, ale wciąż jest to całkowicie dopuszczalne. Najczęstsze pytania do mnie trafiają, czy właśnie mogę się rozliczyć z jakimś tam partnerem w krypto i jak to będzie wyglądało podatkowo. Temat, jak to będzie wyglądało podatkowo, to już jest inna kwestia. Cały czas da się to zrobić, ale najpierw pytanie tylko o legalność. Czy da się to zrobić? Jak najbardziej tak. Można dostawać zapłatę w kryptowalutach.